Wiem, że to może być szokujące, ale dzisiaj będę grał w grę. Nie jakąś zwykłą, ale offroadową grę, dlatego przygotowałem się w sposób offroadowy, czyli założyłem na przykład koszulkę z Bałtowa, żeby się wczuć odpowiednio w klimat. Założyłem czapeczkę TERENWIZJI, gamingowe słuchaweczki i fotelik pożyczyłem od synka, także dzisiaj będę gamerem i zaczynamy wirtualny, cyfrowy offroad. To nie jest tak, że nam się kończą pomysły i albo składam klocki Lego, albo teraz siedzę przed monitorem komputera, tylko po prostu dostałem bardzo dużo informacji od naszych fanów, że wyszła nowa offroadowa gierka, no i wypada, żebyśmy ją przetestowali. No w końcu pokazujemy różne oblicze offroadu, takie cyfrowe, wirtualne również. No przyznaję bez bicia, że jestem wielkim, znaczy byłem wielkim fanem gier komputerowych i jak byłem w technikum, miałem kontakt z komputerami i wtedy był boom na właśnie pierwsze komputery osobiste, nie wiem, Commodore sześćdziesiąt cztery, ja pierwszy komputer jaki miałem to była Amiga pięćset, no i wtedy odleciałem. Odleciałem tak totalnie, jakby, no ja praktycznie każdy wolny czas to spędzałem przy komputerze, nie tylko grając, bo oczywiście gry były mega wciągające, ale na przykład, nie wiem, ucząc się grafiki komputerowej, ucząc się montażu, ucząc się tam jakby różnych rzeczy, nie tylko grania, no ale w każdym razie gry no, pochłonęły mnóstwo mojego czasu. Moja żona nawet żartuje, że już byliśmy blisko, że tak powiem, rozstania przez gry komputerowe, bo nieraz zarywałem nocki. No wiadomo jak to jest, jak trzeba przejść misję. Eee, także teraz już mi przeszło oczywiście i mam jeszcze gorsze hobby, czyli offroad. Tracę czas w inny sposób, ale od czasu do czasu lubię sobie pograć, ale w takie gry, które są jakby no fajne, wymagające i interesujące. No nie wiem, Wiedźmina oczywiście przeszedłem, e, teraz przeszedłem Phoenix Pointa, czekam na oczywiście Cyberpunka, którego sobie też tam kupię z ciekawości, żeby zobaczyć. No jakby od czasu do czasu parę nocek zarywam. Także nigdy nie grałem w gry, które są symulatorami jazdy samochodowej, czy takiej zwykłej, wyścigowej, czy terenowej, dlatego że mnie to strasznie nudziło. Dlatego to jest mój pierwszy kontakt z taką grą, która jest właśnie poświęcona offroadowi. No i ciekaw jestem, co z tego wyjdzie, bo na początku jakby trochę pograłem i no, mam mieszane uczucia. No ale zacznijmy po kolei. Szybciutko wyjaśnię, o co chodzi w tej grze. To nie jest symulator terenówki, to znaczy są tutaj auta terenowe, ale jest to taki dodatek. Jakby podstawą tutaj są samochody ciężarowe, którymi właśnie jeździmy w trudnym terenie. Na przykład trzeba przewieźć, nie wiem, deski z tartaku do mostu, który jest w budowie. No i na szczęście nie jeździmy tutaj po asfalcie tymi ciężarówkami, no tylko wbijamy się w taki trudny teren, bo no, bardzo często te drogi są zalane, bardzo często trzeba przebić się przez jakieś błoto, przez las, góry. No tereny są super. W każdym razie chodzi o to, że to jest taki bardziej symulator terenowej ciężarówki niż symulator Jeepa, Uaza czy innego patrola, bo tych zadań dla tych samochodów jest niedużo.
dziewięćdziesiąt procent misji to są misje dla ciężarówek, które muszą coś przewieźć, zawieźć, podnieść i tak dalej, i tak dalej. Także ja myślę, że Patrykowi ta gra się spodoba, bo on na co dzień jeździ ciężarówką, ale po asfalcie wiadomo, że to nudne, a tutaj no, można spokojnie się wbić w błoto. Takich normalnych terenówek w tej grze jest bardzo mało. Zaczynamy już grę z takim Chevroletem, którego oczywiście stuningowałem. Założyłem mu tam opony trzydzieści pięć cali, dodałem jakieś pierdolety, także już trochę lepiej jeździ, bo na początku to był dramat, jakby ciężko było, żeby ten samochód gdziekolwiek się wbił, ale zadań dla takich normalnych terenówek jak ten UAZ, który tutaj nie nazywa się UAZ-em, po prostu twórcy nie mają chyba praw autorskich do oryginalnych nazw. No w każdym razie zabawy z tym UAZ-em jest trochę mniej, no jakby najczęściej terenówką po prostu zwiedzamy okolice, odkrywamy nowe rejony, no i przebijamy się gdzieś w takie miejsca, które są niedostępne dla samochodów ciężarowych, ale trochę jest za mało tych misji, także ja postanowiłem się pobawić i tym ułazem postanowiłem na przykład powyciągać wszystko, co znalazłem w tych bagnach, jakieś przyczepy, jakieś samochody. No i tutaj to już była porządna zabawa. Wiadomo, że to jest rosyjska konstrukcja, najlepsza terenówka. Właśnie, chciałem zauważyć, że uwaga, będzie historyczna chwila, terenwizja jeździ ułazem. W tej grze właśnie ten UAZ to jest najlepsza terenówka i od razu dostajemy ją na porządnych wielkich oponach, z blokadami mostów, z wyciągarką i tak dalej, i tak dalej. Także UAZ tutaj jest najlepszym autem i uwaga, tutaj nie ma żadnego Jeepa, nie ma żadnego Patrola, jest chyba jeszcze Łada Niwa, jest jakiś Chevrolet, no terenówek takich klasycznych jest bardzo mało. No, dla nas, prawdziwych offroadowców, najważniejsze pytanie jest takie, ile jest tutaj realizmu w tej grze i czy właśnie taki stary, doświadczony offroadowiec powinien w ogóle tracić czas i bawić się w taką wirtualną, że tak powiem, błotną przeprawę. No i zacznę tutaj od plusów. Znaczy największym plusem są tutaj tereny. Tereny są cudownie offroadowe. Są bagna, jest błoto, je, są lasy, są drzewa, są skałki. Można uprawiać praktycznie każdy rodzaj że tak powiem, offroadowej rozrywki. No brakuje tylko chyba pustyni, a tak naprawdę mamy wszystko. Mamy trzy duże mapy z takimi mniejszymi mapami. Mamy, nie wiem, śnieżną Alaskę, można się kopać w śniegu, ale to akurat najmniej mi się podoba. Najbardziej lubię błoto i tego błota jest pod dostatkiem. Na przykład na pierwszej mapie takiej amerykańskiej mamy naprawdę mnóstwo fantastycznego terenu. Ja jak tutaj sobie jeździłem, to sobie od razu myślałem, kurna, ale by tutaj rajdzik zrobił, ale by tutaj pieczątek nawieszał. I tu dla klasy Extreme, tutaj dla turystyka. Kurde, normalnie taką imprezę by zrobił w tych terenach i to jest cudowne. Także te toron-, tereny, tereny są naprawdę takie offroadowe i kurczę, aż szkoda, że jest tak mało terenówek w tej grze, yy, głównie ciężarówki. No w każdym razie to jest na pewno duży plus. No drugim plusem jest grafika, no bo grafika jest jakby bardzo ładna, to znaczy no nie jest to najwyższy poziom jakby Wiedźmina, ale jest na tyle fajnie, ciekawie, interaktywnie również, że jakby ta grafika no nie odrzuca, że jest zbyt uproszczona. Jest dużo takich fajnych smaczków, jak na przykład, nie wiem, no to, że leżą zwalone drzewa, po których się jeździ, te drzewa się ruszają, są kamienie, które mogą się stoczyć z góry, czy wyrwać spod koła, są drzewa, które można niechcący rozjechać, są drzewa, które, że tak powiem, nas zatrzymają. No jest bardzo fajna taka graficzna aura. Są, są oczywiście zmienne pory dnia, można grać w nocy, można grać w ciągu dnia, nieraz pada deszcz. Jest tak klimatycznie, jak na przykład pada deszcz, wjeździe się w bagno i słychać, że żaby kumkają. To jest takie, no urocze, takie swojskie, takie prawdziwe. Samochody zachowują się w miarę realistycznie, to znaczy mój ulubiony UAZ, który jest na wielkich oponach, yy, też jest już seryjnie podliftowany, ma miękkie zawieszenie, fatalnie prowadzi się na drodze, czyli tak jak prawdziwa terenówka. I na przykład bardzo łatwo właśnie taki podniesiony samochód wywrócić nawet manewrując na placu. Ja właśnie robiłem takie testy i także spokojnie tutaj zaliczyłem boka, tak jak w prawdziwym życiu. I właśnie to jest bardzo dobre, bo to też jest taka nauka, że za duży lift powoduje podniesienie punktu ciężkości, który, że tak powiem, przy gwałtownych manewrach może skończyć się takim bokiem. Chyba taki najbardziej realistyczny element, który odzwierciedla nasze offroadowe doświadczenia, to jest garaż, w którym oczywiście można modyfikować samochody i to jest cudowne, ale oczywiście za wszystko się płaci, także wydajemy kasę tak samo szybko jak w rzeczywistości i oczywiście nieraz są to bardzo sensownie wydane pieniądze, na przykład na to, żeby zmienić opony na bardziej terenowe, czy zmienić zawieszenie na wyższe, czy tam zmodyfikować wyciągarkę, a ja na przykład połowę kasy wydałem na to, żeby upiększyć tego łaza, tam dodać jakieś zderzaczki, no takie pierdolety. Także to jest element, który jest boleśnie realistyczny, to znaczy wydajemy całą kasę, którą się uda zarobić na to, żeby nasza terenówka była bardziej dzielna, czy po prostu po to, żeby pięknie wyglądała.
Ja na przykład kupiłem taki wielki rosyjski krążownik z napędem na osiem kół i myślałem, że tym samochodem po błocie będzie jeździło się łatwo, no bo widać, że są wielkie terenowe opony, można włączyć wszystkie blokady i tak dalej, ale no kurde, wjechałem w pierwsze błoto, już był dramat. Po drugie, utopiłem niechcący ten samochód. Jak widać, silnik się uszkodził, pojawiły się iskry w wydechu. Także no, jest duży taki realizm i to, że ma się potężny samochód terenowy, to nie znaczy, że wtedy łatwo się jeździ po błocie. W ogóle na przykład tym potworem fajnie się jeździ, bo on jest strasznie jakby słabo skręca, to po pierwsze, a po drugie ma fatalne kąty, szczególnie z przodu i cały czas gdzieś tym przodem zahaczam i przejechanie jakiejś drobnej kałuży tym samochodem było dramatem. Nie wiem, wpakował mi się kamień pod koła, gdzieś tam pod ramę i też samochód zawisł. Także takich sytuacji, które wywołują uśmiech na twarzy, dlatego że o kurde, to tak jak w rzeczywistości się wydarzyło, jest bardzo dużo i to jest jakby fajny moment, takie zaskoczenie w tej grze, że to nie jest tylko taka symulacja komputerowa, że tam się naciska trzy guziki i jedziemy dalej. Ja na przykład tym samochodem próbowałem wspiąć się na jakąś górę i jakby czułem takie emocje, że no to nie jest dobry pomysł i może być różnie. Także no, jest dużo takich doświadczeń offroadowych zbliżonych do rzeczywistości i moim zdaniem to też jest taki bardzo fajny plus tej gry. Czy są emocje? No emocje były parę razy. Największe emocje miałem, jak właśnie ułazem próbowałem wjechać na jakąś wysoką górkę, dlatego że ten samochód jest wysoko podniesiony, ma te wielkie opony i fatalnie się prowadzi. Tak jak prawdziwa terenówka. Także jazda po tych wąskich drogach pomiędzy tymi skałami, kiedy widzisz, że jest taka, że tak powiem, przestrzeń obok ciebie, że możesz się sturlać, jest naprawdę jakby wyzwaniem, dlatego że na przykład jadąc bez reduktora, bardzo często jechałem za szybko i nie byłem w stanie skontrolować tego samochodu, który latał jak wściekły od z lewa do prawa. To wygląda, jakbym nie potrafił kierować, ale po prostu te samochody tak się prowadzą, co moim zdaniem też jest dobrym, że tak powiem, elementem rzeczywistości. I wjeżdżając na górki, to najczęściej jechałem na reduktorze, oglądając cały czas każdą sytuację za pomocą kamery, która tutaj jakby pełni rolę pilota, no bo jak się przełączy widok na widok z kabiny, to naprawdę nic nie widać, no tak jak w rzeczywistości. Także były takie momenty, że już prawie się wspiąłem na górkę, popełniłem jeden mały błąd, no i zaliczyłem boczek, czy zaliczyłem dacha, czy tam gdzieś się sturlałem. A jak już samochód leży na boku, a nie mam wyciągarki elektrycznej, tylko tą seryjną zamontowaną w tych autach, no to niestety dalej już nie pojadę i muszę zaczynać wszystko od początku, czyli przejeżdżać znowu całą mapę i tak dalej, i tak dalej. Także były emocje.
Dla kogo jest to gierka i czy warto wydać te sto dwadzieścia, czy tam sto pięćdziesiąt, a nawet dwieście złotych w zależności od wersji? No myślę, że to jest bardzo dobra gra dla takich młodych fanów offroadu i terenwizji. Ja bardzo często dostaję informację, że właśnie dzieci uwielbiają oglądać nasze filmy. No przed zaśnięciem, zamiast wieczorynki czy tam dobranocki, a nieraz po prostu rodzice puszczają im offroadowe filmy właśnie po to, żeby dziecko czymś zająć. Uważam, że to jest świetna gra dla dzieciaków, bo po pierwsze tak, jest absolutnie bezpieczna i tutaj nie uczymy żadnych złych nawyków. To nie jest tak, że tutaj dziecko nabędzie jakiejś agresji, tak? Tutaj do niczego nie strzelamy, nikogo nie rozjeżdżamy, z niczym nie walczymy, to po prostu sobie jeździmy samochodami. Jedyny taki mały minus edukacyjny to jest to, że można rozjeżdżać krzaczki, można wyłamać jakieś drzewo używając wyciągarki, no można też właśnie rozjechać jakieś drzewko i to jest jedyny minus. Poza tym tutaj dziecko siedzi, uczy się, jak działa terenówka, jak zachowuje się samochód terenowy w terenie, jak działają, nie wiem, wyciągarki, dlaczego się zmienia opony na terenowe. No bardzo dobra, edukacyjna gra dla takich najmłodszych miłośników offroadu. Dla tych starszych, no moim zdaniem trochę nudne jest to rozwożenie desek i sterowanie tymi ciężarówkami. Ja tutaj oczekuję takich modów, które zmienią tą grę właśnie w takie troszkę rajdowe rozwiązania offroadowe, że będzie więcej terenówek i że można będzie po prostu tutaj robić takie małe rajdy czy zawody. Jakby następny film e, nagramy z chłopakami, jak już się ogarną, i postaramy zrobić tutaj taki prawdziwy offroadowy rajd. Wyznaczymy sobie jakieś zadania, że na przykład, nie wiem, no trzeba dojechać na środek wyspy otoczonej błotem i kto zrobi to najszybciej, to wygrywa. Oczywiście nie używamy wyciągarek, bo wyciągarki to są dla lamusów. Także zrobimy takiego multiplayera, jak się chłopaki ogarną. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.